Przepraszam cię. Za cały ubiegły rok. Nie dajmy się temu.
Czułem, że nie możemy ze sobą porozmawiać. A chciałem. Bardzo.
Przepraszam cię. Um, przepraszam bardzo, ale na tym kieliszku jest szminka i to nie moja. Wywrócił na mnie oczami. Widziałeś? Nie no, gdyby to nie była taka dziura, to bym się obraziła.
Jest niewiarygodne.
No chyba nie sądzisz, że będę piła y, z kieliszka ubrudzonego szminką.
Jeżeli to jest taka dziura, to po co przychodziłaś? A ja jestem zwykłym śmieciem.
O czym ty mówisz? Przecież to był żart.
Przestań mnie ratować. Nie potrzebuję tego.
Chcę uratować nasze małżeństwo. Tylko ja?
Jeszcze raz to samo.